Dzień dobry, zapraszam Was dzisiaj na film, jak zamontować sobie świeczki do wianka adwentowego, nie mając na przykład takiej podstawki talerzyka, który pozwala nam na wymianę świeczuszki później, kiedy nam się wypali. Zaczynamy. Spójrzcie, tak to wygląda. Mam już trzy świeczki. Odwracam je. O, kurczę, jaki mam katar. I montujemy sobie czwartą świecę. Bierzemy sobie drucik. Musi być drucik yy, troszeczkę grubszy. Ja mam akurat tutaj jeden, dwa. Będę Wam to pokazywała troszkę w górze. O tą świeczkę. Teraz do tej świeczki dopasowujemy to. Wbijamy sobie drucik w tą stronę wianka. Drucik nam przechodzi na drugą stronę. Teraz przebijamy go z powrotem do góry. Muszę trafić, żeby mi się nie pogiął. Ok. Mamy to. Mamy dwa druciki. Teraz montujemy sobie ten drucik tutaj, zawijamy, żeby był sztywny. Ja go sobie tutaj troszeczkę dowiążę, a za chwilę Wam pokażę, jak dalej. Obetnę go sobie, bo on mi nie jest aż taki potrzebny długi. Spójrzcie. Taki drucik mi tutaj starczy. I teraz go sobie dowiązuję. No, skręcam go, przepraszam. Skręcam, żeby stał na sztywno. To nam pozwoli na wymianę świeczki. Oczywiście pokażę Wam na końcu, jak wymieniamy. Bo zazwyczaj jak mamy wianek z drucikiem, to już nam ciężko jest cokolwiek wbić. Oczywiście da się. Pewnie, że się da. Ale ja Wam pokażę też fajny sposób. Wyrównam sobie, bo nie chcę, żeby tutaj mi nic stało. Jeszcze go dowią- do, dokręcę sobie. Dobra, mamy go dokręcone. Taki sobie tutaj stoi drucik. Teraz musimy go oczywiście podgrzać, ten drucik. Śmiało możemy go sobie tutaj podgrzać. Nic się nie dzieje. Trzymamy przecież tutaj rękę. Podgrzejemy drut, żeby ładnie wpłynęła nam świeczka. Jestem dosyć daleko, mam nadzieję, że widać, ale też objaśniam, więc myślę, że nie ma z tym problemu. Muszę troszkę mocniej go podgrzać, bo teraz jest grubszy. I umieszczam sobie świecę. Mam tą dziureczkę od świecy tutaj. Przytrzymujemy troszkę.
Dobra. Myślę, że już mogę Wam pokazać. Proszę bardzo. Wszystko jest zamontowane tak, że nam nie spadnie. Chociaż wiadomo, że te kompozycje nie są przemieszczane. A teraz Wam pokażę, jak z powrotem to zamontować. Ściągam sobie tą świeczkę, która mi się już wypali. Został nam cypek. Cypek troszeczkę podgrzewamy znowu. Wiadomo, że to się robi bardzo ostrożnie. No, świeczuszko. Aż wiatr. Ok, podgrzewamy. Mam słaby ogień. O, jest, dobra. Nie mogę oddychać. <laughs> Nie gadałam, bo był wiatr. <laughs> I montujemy z powrotem. Przytrzymujemy. Ok. I znowu się trzyma. Dobra. No i mamy to przymocowane. Dziękuję. Do usłyszenia.